Cześć, jestem Kamil z filminds, a w tej serii odcinków zapraszam Was do kursu Adobe Premiere Pro dwa tysiące dwadzieścia jeden od podstaw. Ale zanim do tego przejdziemy, zapraszam Was do mojego filmiku wprowadzającego na temat podstawowych parametrów wideo. Zacznijmy od rozdzielczości. Jest to ilość pikseli, jaka jest wyświetlana na ekranie, gdzie piksel to najmniejszy jednolity element na obrazie. Im większa rozdzielczość, tym większa dokładność obrazu. Czyli nazwa tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt oznacza, że w poziomie posiadamy tysiąc dziewięćset dwadzieścia pikseli, a w pionie tysiąc osiemdziesiąt. Zaczynając od jednego piksela, przeskoczmy do rozdzielczości S D. Była to kiedyś standardowa rozdzielczość telewizji cyfrowej. Następnie mamy H D, zaprezentowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, które po niecałych dziesięciu latach, bo w dwa tysiące piątym roku zostało zastąpione przez Full H D. Ale w końcu i to było za mało, dlatego w dwa tysiące dwunastym roku zaprezentowano rozdzielczość cztery K oraz cztery K Ultra H D, gdzie paradoksalnie cztery K Ultra H D jest węższa od cztery K. Następnie wprowadzono rozdzielczość sześć K, a obecnie najwyższa ogólnodostępna jakość to osiem K. Bez problemu i obaw o utratę jakości możemy obniżyć rozdzielczość klipu wideo. Tak wygląda klip nagrany w cztery K i zmniejszony do jakości H D. Niestety w drugą stronę, czyli klip H D powiększony do jakości cztery K już tak ładnie nie wygląda. Dzieje się tak, ponieważ tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt ma zbyt mało pikseli, aby wyświetlił się w pełni na ekranie trzy tysiące osiemset czterdzieści razy dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Dlatego warto zwracać na to uwagę. Kolejną zaletą nagrywania wyższej rozdzielczości niż ta, która będzie w docelowym materiale, jest możliwość przybliżenia w postprodukcji. Dlatego nagrywając materiały w cztery K, a wiemy, że nasz docelowy film będzie w jakości H D, mamy spore pole do zabawy. F P S, czyli klatki na sekundę. Jest to ilość wyświetlanych klatek w ciągu sekundy. Film wideo to nic innego jak duża ilość zdjęć wyświetlana jeden po drugim w bardzo szybkim tempie. Na świecie mamy trzy główne standardy, jeśli chodzi o klatkaż. N T S C, SECAM oraz P A L. Dzisiaj nie ma to już aż tak wielkiego znaczenia, pochodzi to z lat pięćdziesiątych od kodowania kolorów telewizji. Dzisiejsze urządzenia bez problemu radzą sobie z obsługą wszystkich standardów, a w serwisie YouTube codziennie oglądasz filmy nagrane w różnych standardach. W takim razie co to oznacza dla nas jako filmowca oraz edytora? System P A L pozwala na nagrywanie w dwudziestu pięciu, pięćdziesięciu i stu klatkach na sekundę, natomiast system N T S C w dwudziestu czterech, trzydziestu, sześćdziesięciu i stu dwudziestu klatkach na sekundę. Bierze się to wszystko z częstotliwości prądu przemiennego, czyli tego, który mamy w gniazdkach, który w krajach z systemem N T S C, czyli na przykład w U S A, wynosi sześćdziesiąt herców, a w krajach z systemem P A L, czyli na przykład w Polsce pięćdziesiąt herców. Dlatego warto mieć na uwadze, gdy będziemy nagrywać w Polsce w zamkniętym pomieszczeniu ze sztucznym światłem w systemie N T S C, Może pojawić nam się efekt stroboskopu. W kursie skupimy się na systemie P A L. Nagrywając film w dwudziestu pięciu F P S-ach, nasza kamera tworzy dwadzieścia pięć klatek na sekundę, tak więc taki materiał możemy bez problemu przyspieszyć, ale jeśli zaczniemy go zwalniać, to uzyskamy skoki na ekranie. Gdy taki materiał zechcemy zwolnić zaledwie podwójnie, to w tym momencie te dwadzieścia pięć klatek na sekundę rozciągnie się na dwie sekundy, a więc program, aby wypełnić powstałe dziury, zdubluje klatki, tak jak to widać na ekranie. Jeśli chcemy zwolnić materiał, należy nagrać go przynajmniej w pięćdziesięciu klatkach na sekundę. Wtedy po dwukrotnym zwolnieniu materiału mamy dalej tą dodatkową klatkę, dlatego obraz na ekranie będzie wciąż płynny. Jeśli chcielibyśmy zwolnić materiał czterokrotnie, polecałbym nagrać materiał w przynajmniej stu klatkach na sekundę. Aspect ratio, czyli format obrazu. Jest to nic innego jak wymiary wyświetlanego materiału wideo przedstawiane za pomocą parametrów X Y. Najpopularniejszym obecnie formatem jest szesnaście na dziewięć, ponieważ pasuje na większość ekranów, czyli Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia razy tysiąc osiemdziesiąt oraz Ultra H D trzy tysiące osiemset czterdzieści razy dwa tysiące sto sześćdziesiąt są formatem szesnaście na dziewięć.
Format sprawdzamy poprzez podzielenie szerokości przez wysokość.
Często też kamery nagrywają w formacie jeden osiemdziesiąt dziewięć na jeden, czyli na przykład dla cztery K, które wynosi cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć razy dwa tysiące sto sześćdziesiąt. Więc jeśli nasz docelowy materiał będzie w jakości Ultra H D, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści razy dwa tysiące sto sześćdziesiąt, daje nam to troszkę zapasu na bokach, na przykład do lepszego wykadrowania klipu. Kolejnymi popularnymi formatami są te na social mediach, które głównie odtwarzane są na telefonach. Najpopularniejszymi na przykład na Instagramie są cztery na pięć, czyli na przykład tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc trzysta pięćdziesiąt, jeden na jeden, czyli na przykład tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt oraz często spotykane w stories dziewięć na szesnaście, czyli tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc dziewięćset dwadzieścia.
A teraz przejdźmy do nauki montażu, czyli do lekcji pierwszej. Zapraszam.